Buty to jest mega ciężki biznes. Buty jest mega ciężko dobrze zrobić i nie ma w Polsce... Kurwa, na buty musi być ogromny pieniądz włożony, nie? Bez sensu robić buty, w sensie inaczej. Szwalnię jakąkolwiek, nawet testową, z pizdy znajdziesz wszędzie. No, w Polsce są szwalnie, co mogą ci uszyć rzeczy i możesz to fajnie ogarnąć, ale jeżeli idziesz w buty, to kurwa, robienie butów, gdzie projektuje i wyszywa ci je ktoś, tak jakbyś sprzedawał czyjś produkt, to nie jest twoje. Wiesz, bo koszulkę bierzesz, zmienia się po prostu materiał, a jak zrobisz już buty, no to ten materiał jest bardzo ważny w butach, nie? Z butu uważam, że jest ciężko. I nie są jakoś zbytnio rentowne raczej obuwie.